Naprawdę, to jest bez problemu do wykrycia. Ja tego kolesia widzieliście, zobaczyłem od razu, a niektórzy po prostu takich rzeczy nie zauważają. O Boże, latareczka, serio.
Serio, w medyku też nic nie ma?
Ja potrzebuję broń palną tutaj, kurde.
Ej, nic nie znajduję totalnie. Wow, jeden painkillers na cały, z całego medyka. Jeszcze sprawdzę z tyłu, no ale...
Jak zawsze we mnie się musiała rzucić.
Kurde, może będę miał takiego farta i z... Może będę miał takiego farta i z tyłu i będzie sporo leków.
O, jak miło, ktoś dał mi barykadę, żeby nikt, nic mi nie weszło. Wow! What the hell? Zabiłem kolesia, czaisz to? Stał sobie z, bra- z Mosin Nagantem, e, jakimś gównem. Ale masakrycznie mówiłem. I właśnie to, co widzie- to, co widzieliście przed sekundą, to jest najbardziej niespodziewane dla ludzi.
Co zacząłeś mu napieprzać?
Ludzie się tego nigdy nie spodziewają.